Witajcie, z tej strony freestajlo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Need for Speed Worlda. To będzie nowa seria na moim kanale. Wraz ze mną jest koMad.
Cześć.
Także zapraszam do oglądania, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. No i też ten odcinek. Widzimy się na wyścigu. Już nagrywamy.
Mnie wywaliło.
Pierwszy.
Ty! Ej, co jest?
Jesteś, grasz.
Jak gram? Ale u mnie jest normalnie tego.
Nie wiem.
Jest normalnie u mnie tego, zwykły tryb. Że mogę wyjeżdżać poza mapkę, poza wszystko. Ej, no jestem w tryb...
Dobra, to najwyżej. Obiecuję mapkę naokoło i dojedź pierwszy na metę.
Ale gdzie jest meta?
Nie wiem.
Ej, a ona była tam w tym samym miejscu. Ale nie ten do mety przecież.
Aj. Nie lubię tej mapki teraz. Bo jest to nie za dużo zakrętów.
Stary! No ale serio, jak ja mam dojechać?
Bo ja wiem.
Jak ja z wami nie jadę? Ja jestem w trybie zwykłej jazdy.
Aj.
Ej, ty jedziesz z nimi czy nie?
Ty, ja prawie dachowałem.
To ty tu jesteś?
No.
Ej, patrz, stój. Tak już tego nie wygrasz, spokojnie.
Wiem, ale przynajmniej sobie pojadę.
No ale stój! Na mnie poczekaj, coś ci pokażę. Widzisz mnie? Jestem za tobą, widzisz?
<laughs>
Ej, przejechałem czy nie?
Tak. Przejechałem przez samochód.
No i patrz teraz.
I to tak perfidnie.
No i patrz. Jadę, nie? I patrz teraz. Dynamo.
<laughs> No weź. No.
No co?
Nie fair.
No nie wywaliło.
I tak jesteś szósty.
Wiem.
Dobra, nie lubię tego wyścigu, za dużo zakrętów.
No i co? No jest. Ła, zawaliłem samochód. Magnum. Ała, <laughs> znowu zawaliłem samochód. Ale ej, ja nawet nie wiem, którędy jechać.
Nie wiem, jedź którędy chcesz.
Nie, jadę gdzieś za wami, znaczy wiesz. Tylko... Ała! Dobra, to będzie taki wyścig pierwszy odwalają.
Tak. Ojo, ale zaryłem pułapkę.
Ty, ja też zaryłem. Speed już.
Okej, chyba nie dojadę na metę. Spróbuję dojechać.
Ja nawet nie wiem, gdzie jestem.
O, jeszcze sam zaryłem. Ja nie mogę.
A ja gdzieś jeżdżę, nie wiem gdzie. Ja chyba poza wyścig wjechałem dawno.
No, ale jestem słaby.
Ja też. Wiesz, ja mogę...
Dobra.
Ja bym wiedział, że mnie nie wywaliło, to ja bym prosto pojechał.
Co?
Dobra, widzimy się na kolejnym wyścigu. Okej, jesteśmy na drugim wyścigu. Komada cały czas wywala, nie wiem dlaczego. Już mieliśmy trzy próby.
No ja też nie.
No już mieliśmy trzy próby nagrywania. A komada cały czas wywala.
Yeah.
Ale my tu się jeszcze ścigamy. Nie wiem, po co to włączyłem, ale dobra.
Dobra, czyli jak mi wywaliło, to będę jechał przynajmniej tą trasą, to wiedziecie.
Ała. <laughs> Dobra. Ile jest kółek? Na razie dwa.
Ała, dobra.
Ale zaryłem w auto.
Kurde, będę ostatni.
<laughs> Nawet nie jesteś na wyścigu.
<laughs> Cicho.
Długo nie graliśmy w Need for Speeda.
No. Nie ma tak jak granie na święta i na ferie.
Właśnie.
Rok temu.
Nie no, bez przesady na wakacje.
Na wakacje mało graliśmy.
Ale trochę graliśmy.
Praktycznie mało. Graliśmy całe ferie zimowe.
Praktycznie trochę. Dodam jeszcze jedno okrążenie. Co? Ej, no już koniec.
No
Dziwne, dodałem okrążenie i koniec wyścigu.
ja już skończyłem wyścig.
Ej, no jakiś gościu ma haki. Bo jeszcze jest jedno kółko, a gościu już skończył.
Albo będzie się laga. To już jechał wcześniej.
Nie, bo on w ogóle wcześniej wystartował. Tylko dodałem okrążenie i parę sekund po tym, jak dodałem, no to pisze, że event ends in...
No.
Że wiesz, event się kończy za... No i koniec. Dobra, nie wiem, co się dzieje, widzimy się na kolejnym wyścigu. Może komada nie wywali. Komada znowu wywaliło.
Tak mnie.
Także... No dość, dość głupio.
No trochę.
Mieliśmy nagrywać, a tu tak się dzieje. Taka sytuacja.
Nagrywanie z komandą bez komada.
Właśnie. Ała! Aha, ja znowu zlamiłem, znowu będę ostatni. Ale dawno grałem. Ale tu auta zostawiane.
No i... Ale to jest aut. Ile aut? Wow. No i taka sytuacja. O ja, ale go popchałem.
Jak ci idzie?
No, dość kiepsko. Że tak to ujmnę. Tak! Wyprzedziłem go.
Dajesz, dajesz, może wygrasz.
Aj.
Może wygrasz.
Pięknie. Nie! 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 Ale mi się wrył. A dobra, jeszcze jest jedno okrążenie. Nitro! Ale <laughs> zaryłem w ścianę. O. Dodałem okrążenie. Wow. Okej. No i... Ale tam auta latają. Dobra, przyspieszenie i... Ale go popchałem! Jeszcze sobie nitro włączył. <clears throat> Ale za dużo mu to nie dało.
Czemu?
Bo w auto wjechał.
Proste.
Dobra, już będę za nim. Chociaż jeszcze przecież dodałem jedno kółko. O! Ty, ja <laughs> na bocznych drzwiach jechałem. No, tak to tylko ja umiem.
Magia.
Więcej niż magia. To ja.
Piękny już.
Ale dostałem bonus do nitra jakiś. Aha. Dobra, także... Oto poradnik, jak nie grać w Need for Speeda.
Jak grać ze znajomymi. Jak nie grać z znajomymi z Need for Speeda?
Tak. Jak nie grać w Need for Speeda i jak grać ze znajomymi w Need for Speeda.
Chyba jak nie grać. Dobra, jeszcze z tym.
No.
Chyba.
Może do mety dojadę. O.
Dobro. Czy zdążę, czy nie? Aha, fajnie się obróciłem. Aha, no to nie zdążę. Dojechać na metę? Trudno. Się mówi. Dobra, szybko. Nitro. Może zdążymy. A może nie. Dobrze, spróbujemy jeszcze jeden wyścig zagrać z Komadem. No jak nie wyjdzie, to trudno. Widzimy się na kolejnym wyścigu. Dobrze, jesteśmy na czwartym, ostatnim wyścigu, jest to drag. Komada znowu wywaliło, także nie mam pojęcia, co się dzieje.
Ja też nie.
Ale poradnik, jak nie grać w Need for Speeda, jest zrobiony.
No.
I no minimalnie drugi. Dobra, jeszcze <laughs> chcę się zrewanżować, jeszcze raz zagram. No, dobra. Widzimy się na wyścigu. No jesteśmy, mam nadzieję, że tym razem się zrewanżuję. Kurde, tylko good. Dobra, jedziemy dalej. No i... No nie, no chyba się jednak nie da z nim. Dobra. Tylko drugi. Okej, więc to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Link do Komada macie w opisie, właściwie do filmu razem ze mną na jego kanale. No i zapraszam was do subskrybowania kanału, do lajkowania, komentowania, no i widzimy się w kolejnych odcinkach.